No.
Mamy kolejny telefon. Halo, halo.
Ale tylko dodam, że no co, dobra, niech
Halo, halo.
Nie, dokończ.
będzie teraz.
Albo nie dokończ. <laughs> Halo, halo, jak masz na imię?
Hej, jestem Julia z Wrocławia.
Cześć, Julia z Wrocławia. Do kogo masz pytanie?
Przede wszystkim do ciebie, Sylwester.
Oj.
Mianowicie śledzę wszystkie cage i tak dalej i oglądałam też ostatniego właśnie z Polakiem. No i właśnie w toku całej tej afery budowlanej powiedziałeś mu, że nie masz zazwyczaj czy tam do wersów, czy jakichś innych influencerów takich złych emocji w ich kierunku, jeżeli nagrywasz o nich materiały.
Mhm.
Natomiast do Konopskiego właśnie miałeś. I teraz chciałabym się zapytać, czy po tym wszystkim, kiedy wiesz, wyszło no bardzo dość mocno, że Polak cię okłamał, czy ty teraz do niego masz jakiś żal, wiesz, taki, że jest ci po prostu przykro, że ktoś, kogo znałeś tyle lat, tak cię potraktował?
Przede wszystkim to, że ludzie kłamią, to ja wiem. Ja z Polakiem nie miałem jakichś, nie był moim przyjacielem ani nic takiego. Na pewno mam ogromny żal za to, że wykorzystał mój kanał i to tak wykorzystał w taki sposób, że o Sylwek, ty dojdziesz prawdy, to ja nikomu nie udzieliłem wywiadu po konferencji, tylko tobie udzielę i mi nakłamał w tym wywiadzie, czyli z premedytacją wykorzystał moje zasięgi i moich widzów, żeby szerzyć swoje kłamstwa i o to mam duży żal, no ale przeprosił mnie po tym programie, pisał do mnie na Instagramie, no ale wiadomo, no ja nagram jeszcze rzeczowy materiał odnośnie afery budowlanej, wszystko to wypunktuję.